Witam Was w kolejnym filmiku i dzisiaj będzie to denko Zuzi, czyli mojego żółwia lądowego. Denko to znaczy, to są wszystkie rzeczy te, które się skończyły. I ja Wam pokażę te rzeczy, które miała Zuzia i które się skończyły. I to są chyba wszystkie rzeczy od początku, które miała i które się skończyły. Zacznę może od takiej karmy. Była to karma ziołowa premium, żółw lądowy z Herbal Pets. Ona już się dawno skończyła. Nawet bardzo dawno. Ja miałam jeszcze przespane do pudełka, ale już się tam skończyło. Kolejne rzeczy są to podłoża. Jest to podłoże, które pokazywałam Wam też w holu, ale to już jakiś czas temu. Jest to z firmy Lolo. Jest to podłoże bukowe, cztery litry. Oraz kolejne, też z Lolo, też to Terra Natura, tylko że ono jest podłoże kora i inny kolor miało i to jest też cztery litry, więc to są dwa podłoża, ta karma. A tu mam jakąś metkę po miseczce z Ecoterra. Też widzieliście to w holu. I następnie jest to siano Pepe. I mimo tego, że się nie skończyło, ja już Wam je pokazuję, ponieważ dzisiaj mam zamiar Zuzi dać go pod kryjówkę, ponieważ ja siano używam pod kryjówkę dla Zuzi, żeby tam miała ciepło, bo ogólnie to ma takie podłoża w całym akwarium, a to ma tylko pod kryjówkę, ale ja dzisiaj to zużyję, dlatego Wam już pokazuję. W denku, bo mam zamiar już to zużyć. Następne rzeczy do denka będę miała tutaj, w tym takim pudełeczku. I zaraz. Więc ogólnie to mi się skończyło. To jest Sunrept do przemywania skorupy dla żółwia. Miałam to dość długo i bardzo fajnie działa, tak i lśni potem skorupka. To jest właśnie zalecane, żeby żółwiom tym smarować. No i nam się już to skończyło, będzie trzeba kupić nowe. Kolejne rzeczy, które się skończyły. To jest chyba tylko jeszcze jedna rzecz, czyli to wapienko, ale ono nam się nie skończyło, po prostu Zuzia ma je w terrarium. Ale to jest jednego opakowanie, bo mam jeszcze jedno całe w opakowaniu, a tu mam jeszcze, a tu mam już yy, w tym. Więc to jest całe denko Zuzi. To jest takie denko od początku, rzeczy, które jej się skończyły. Jeżeli taki filmik z denkiem wam się podobał, to pamiętajcie o kliknięciu łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmikach.